Patrzysz w lustro i zastanawiasz się, dlaczego jesteś inny, dlaczego nie pasujesz do tłumu, dlaczego ludzie często cię nie rozumieją, dlaczego czujesz się jak obcy na własnej planecie. Może nie jesteś dziwny, może jesteś po prostu rzadki. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ten temat cię intryguje, zostaw lajka i subskrybuj kanał. To pomoże mi tworzyć więcej takich treści dla ludzi takich jak ty. I koniecznie napisz w komentarzu, która z tych cech najbardziej do ciebie pasuje. Istnieje typ osobowości, który psychologowie nazywają wysoce wrażliwą osobą. To nie jest słabość, to nie jest defekt. To rzadki dar, który posiada około piętnaście procent ludzkości. To znaczy, że jeśli jesteś jedną z tych osób w sali z pięćdziesięcioma ludźmi, prawdopodobnie znajdziesz siedem innych podobnych do siebie. Carl Jung, jeden z największych umysłów psychologii dwudziestego wieku, uważał, że niektórzy ludzie urodzili się z głębszą zdolnością do odczuwania świata. Nazywał to wrażliwością transcendentną, to znaczy, że twój mózg przetwarza wszystko intensywniej niż przeciętny człowiek. Każdy bodziec, każda emocja, każde doświadczenie uderza w ciebie z siłą tsunami. Jung spędził lata na obserwowaniu takich osób i doszedł do wniosku, że mają one dostęp do głębszych warstw nieświadomości. Widzą to, co ukryte, czują to, co inni pomijają, ale ta zdolność ma swoją cenę. Pierwsza cecha to przepełnienie bodźcami w miejscach, gdzie inni czują się dobrze. Wchodzisz do centrum handlowego i po godzinie jesteś wyczerpany, nie fizycznie, mentalnie. Twój umysł pochłonął każdy dźwięk, każde światło, każdą rozmowę wokół ciebie. To jak próbować pić z hydrantu przeciwpożarowego, gdy inni spokojnie piją ze szklanki. Sklepy, restauracje, imprezy, nawet spotkania rodzinne mogą stać się dla ciebie torturą. Ludzie myślą, że jesteś nietaktowny, gdy wychodzisz wcześniej. Nie rozumieją, że twój system nerwowy pracuje na czerwonych obrotach. Większość ludzi filtruje te bodźce automatycznie. Ich mózg ma naturalny mechanizm obronny, który odsiewa niepotrzebne informacje. Ty nie potrafisz. Przyjmujesz wszystko. Każdy szczegół, każdy niuans, każdy drobny sygnał z otoczenia. Dlatego potrzebujesz samotności jak powietrza do oddychania. To nie jest ucieczka od ludzi. To konieczność biologiczna. Twój mózg potrzebuje czasu na przetworzenie wszystkich informacji, które przez niego przepływają. Druga cecha to obserwowanie rzeczy, których inni nie widzą. Zauważasz, gdy ktoś zmienia ton głosu o pół nuty, Widzisz mikroekspresje na twarzach ludzi, które trwają ułamek sekundy. Czujesz napięcie w pokoju, zanim ktokolwiek się odezwie. Wiesz, że coś jest nie tak, choć nikt tego nie mówi. To nie jest paranoja, to nie jest obsesja, to twoja naturalna zdolność do odczytywania emocjonalnych niuansów. Twój mózg jest jak superczuły radar, który wychwytuje sygnały niewidoczne dla innych. Elaine Aron, psycholog, która spędziła dekady na badaniu tego zjawiska, twierdziła, że wysoce wrażliwe osoby mają naturalny talent do dostrzegania subtelności. Widzisz kłamstwa, zanim zostaną wypowiedziane. Czujesz prawdziwe intencje ludzi pod maską uprzejmości. Rozpoznajesz toksyczne osoby z daleka. Ale ta zdolność może być przytłaczająca. Czasami wolałbyś nie wiedzieć tego, co widzisz, nie czuć tego, co czujesz. Życie byłoby prostsze, gdybyś mógł być naiwny jak inni. Trzecia cecha to głęboka reakcja na sztukę, muzykę i piękno. Nie tylko ci się podoba dobra piosenka, ona cię dosłownie porusza. Może doprowadzić cię do łez w środku sklepu. Film potrafi zmieniać twój nastrój na dni. Książka zostaje z tobą na miesiące, a czasem na lata. Kiedy słyszysz określoną melodię, twoje serce zaczyna bić szybciej. Kiedy widzisz zachód słońca, może cię to poruszyć do głębi. Piękno nie jest dla ciebie przyjemnym dodatkiem do życia. To konieczność, to pożywienie dla duszy. To nie jest przesada. To nie jest pozowanie, to intensywność przeżywania, która wykracza poza normalne doświadczenie człowieka. Jung uważał, że ludzie o takiej wrażliwości mają dostęp do tego, co nazywał nieświadomością zbiorową. Połączeni są z czymś większym niż oni sami. Ich emocje nie są powierzchowne, są jak studnie sięgające do samego rdzenia istnienia. Ale życie z taką intensywnością to także ciągłe narażanie się na ból. Kiedy świat wokół ciebie jest brutalny i brzydki, a ty czujesz to wszystko tak mocno, każdy dzień może stać się wyzwaniem. Czwarta cecha to silna reakcja na krzywdę innych. Widzisz bezdomnego na ulicy i to boli cię fizycznie. Słyszysz o tragedii w wiadomościach i nie możesz spać przez kilka dni. Cierpienie innych staje się twoim cierpieniem. Ich ból jest twoim bólem. Nie potrafisz przejść obojętnie obok płaczącego dziecka. Nie możesz ignorować zwierzęcia w potrzebie. Krzywda innych wchodzi w ciebie jak nóż i zostawia trwałe rany. To nie jest słabość charakteru. To empatia na poziomie, którego większość ludzi nigdy nie doświadczy, ale ma swoją cenę. Świat pełen bólu staje się dla ciebie miejscem trudnym do zniesienia.
Czasami czujesz się, jakbyś niósł cierpienie całego świata na swoich barkach. Ludzie mogą cię nazywać zbyt wrażliwym, zbyt dramatycznym, zbyt emocjonalnym. Nie rozumieją, że nie masz wyboru. Nie możesz wyłączyć swojej empatii jak przełącznika. To część ciebie. To sposób, w jaki postrzegasz świat. Piąta cecha to potrzeba sensu we wszystkim, co robisz. Nie możesz wykonywać pracy, która nie ma dla ciebie znaczenia. Nie możesz być w związku, który jest tylko powierzchowny. Nie potrafisz prowadzić rozmów o pogodzie, gdy w środku pali się od pytań egzystencjalnych. Dla ciebie praca to nie tylko sposób na zarabianie pieniędzy. To musi być misja. Coś, co ma wpływ na świat. Coś, co sprawia, że czujesz się potrzebny. Jeśli twoja praca nie ma sensu, więdniesz. Stajesz się cieniem samego siebie. Związki także muszą mieć głębię. Nie potrafisz udawać, że wszystko jest w porządku, gdy nie jest. Nie możesz żyć w powierzchownych relacjach. Potrzebujesz prawdziwego połączenia, prawdziwego zrozumienia, prawdziwej bliskości. Viktor Frankl, który przeżył obozy koncentracyjne i stworzył logoterapię, mówił, że człowiek może znieść każde cierpienie, jeśli znajdzie w nim sens. Dla większości ludzi to filozoficzna koncepcja. Dla ciebie to nie jest filozofia, to konieczność. Bez sensu więdniesz jak roślina bez wody. Szósta i ostatnia cecha to intensywne życie wewnętrzne. Twoje myśli nie są proste, nie są jednowymiarowe, są złożone, wielowarstwowe, często sprzeczne. Możesz spędzić godziny w swojej głowie, analizując, rozmyślając, filozofując. Ludzie mogą myśleć, że jesteś zamknięty w sobie, że nie lubisz towarzystwa. Prawda jest taka, że twoje życie wewnętrzne jest tak bogate, że czasami zewnętrzny świat wydaje się płaski w porównaniu. To nie jest ucieczka od rzeczywistości. To twój sposób na jej przetwarzanie. Twój umysł to kompleksna maszyna, która nieustannie analizuje, łączy fakty, szuka wzorców i znaczeń. Jung mówił o życiu wewnętrznym jako o świętej przestrzeni, gdzie prawdziwe ja się ujawia. Nazywał to procesem indywiduacji. Dla większości ludzi to miejsce jest zamknięte. Oni żyją głównie na powierzchni. Dla ciebie to dom. To miejsce, gdzie czujesz się najbardziej sobą. Ale może się zastanawiasz, czy to przekleństwo, czy błogosławieństwo. Czy bycie tak innym to dar, czy kara. Prawda jest taka, że w świecie, który nagradza powierzchowność, twoja głębia może wydawać się ciężarem. W kulturze, która ceni szybkość nad jakością, twoja potrzeba przemyślenia wszystkiego może być frustrująca. W społeczeństwie, które ucieka od emocji, twoja intensywność może być niewygodna.
Ludzie mogą nazywać cię dziwnym, zbyt wrażliwym, skomplikowanym. Mogą sugerować, że powinieneś się zmienić, że powinieneś być bardziej normalny, bardziej jak oni. Ale pamiętaj o tym. Największe dzieła sztuki powstały dzięki ludziom takim jak ty. Najpiękniejsze utwory muzyczne napisali kompozytorzy, którzy czuli głęboko. Najważniejsze odkrycia naukowe dokonali myśliciele, którzy widzieli to, co inni pomijali. Najbardziej przejmujące księgi napisali autorzy, którzy żyli intensywnie. Van Gogh malował swoje obrazy z taką pasją, że ludzie myśleli, że jest szalony. Beethoven komponował muzykę, która wyrażała emocje tak głębokie, że poruszały serca przez wieki. Einstein widział wszechświat w sposób, który inni uważali za niemożliwy. Twoja wrażliwość to nie wada do naprawienia. To dar do przyjęcia. To nie jest coś, co musisz leczyć. To coś, co możesz wykorzystać do tworzenia czegoś pięknego. Świat potrzebuje ludzi, którzy czują głęboko, którzy widzą to, co ukryte, którzy nie zadowalają się powierzchnią, którzy pytają o sens, którzy dążą do prawdy, nawet jeśli jest bolesna. Nie próbuj się zmieniać, żeby pasować do innych. To byłoby jak proszenie orła, żeby przestał latać, bo inne ptaki tego nie potrafią. Znajdź innych, którzy pasują do ciebie. Znajdź środowisko, które docenia twoją głębię. Znajdź pracę, która wykorzystuje twoją wrażliwość jako siłę. Pamiętaj, że twoja zdolność do głębokiego odczuwania to także zdolność do głębokiej radości. Twoja empatia może leczyć innych. Twoja intuicja może prowadzić do przełomowych odkryć. Twoje życie wewnętrzne może być źródłem nieskończonej kreatywności. Jeśli rozpoznałeś siebie w tych słowach, nie jesteś sam. Jesteś częścią rzadkiej, ale ważnej grupy ludzi, którzy widzą świat innymi oczami, którzy wnoszą do niego głębię, sens i piękno. I to właśnie czyni cię wyjątkowym. To właśnie sprawia, że świat jest bogatszy dzięki twojemu istnieniu. Napisz w komentarzu, która z tych cech najbardziej do ciebie przemawia. Podziel się swoim doświadczeniem. Możesz pomóc komuś zrozumieć, że nie jest dziwny, tylko rzadki, że nie jest defektywny, tylko inny, że nie jest słaby, tylko głęboki. I pamiętaj, żeby polubić ten film i subskrybować kanał, jeśli chcesz więcej treści o psychologii i samorozwoju. Każdy like i subskrypcja pomaga mi dotrzeć do więcej osób, które mogą potrzebować tej wiedzy. Do zobaczenia w następnym filmie.